To pierwszy raz tej zimy, a tak to nic. Po prostu nic. Tak wiesz, ile już chodzimy.
Drugi rok.
No.
To, to jest, tego nie unikniesz. Bakteria ci wchodzi.
To regularnie są.
Co? Dawaj!
Dobra.
Dobra.
Dobra. Nie traćmy czasu. Kurde, jeszcze gacie przebrać.
Film już ma siedem minut.
Ale jest nie chodzi.
Ale dzisiaj włażę w rękawiczkach i nie zdejmuję rękawiczek.
Dobrze, dobrze. Licu, dawaj tu. Kładę. Dawaj. Staniemy się. Gdzie masz swoje rzeczy? Idź tam od razu. No co, no wyrzucimy to. Co zrobimy? Teraz wyrzucimy. Tralala.
Aparat. Ty idziesz pierwszy?
Czekaj ich wszyscy. Spokojnie. Tak najdłużej wytrzymasz teraz.
No dobra.
Tak? Dobra.
Weź. Ja się zastanawiam.
Zawsze się kończy na gadce.
Że się zanurzam. No ale...
Moja mama też chodziła. Moja mama wieczorem, wiesz?
A w środę one
Wchodził już, wie jak się wchodzi?
Nie, no
Spokojnie, delikatnie, bez paniki, nie chlapać, spokojnie, wsuniesz się.
Na siłach czujesz.
No.
Nie, bo to nie są, to nie musi na siłę.
Na początku sobie weźmiesz w razie czego pachy, nie? Tak, tak, ale jak się poczujesz lepiej wtedy, żeby ciepło nie poszło.
Nie, właśnie nie.
Jak kark, jak za, za, za to dopiero tak ci później.
Maser! Maser, niech się pod pachami nie chlapie.
Co?
Niech się nie chlapie.
No mówię, że nie, żeby razem trzymać.
No,
Aaaa!
Ja mam nawet rurkę w razie co.
Lekarz jest z nami, więc
Ale rurkę do nurkowania, a nie do pomocy.
A,
No, bo ja już tutaj zamarzam.
Rurkę zapakujemy, jak będzie trzeba.
Ej, naprawdę mi się zimno z samego patrzenia robi. No.
No.
Czekajcie
Żebyś się nie przegrzał, żebyś się nie spocił, właśnie o to chodzi.
Ja wziąłem swój naturalny neopren znowu.
Dobra.
Czekajcie, ej, goście.
A klapki.
Trzy sekundy. Cztery minuty.
Kręci się, kręci. Radar Tak, leci już od dziesięciu minut!
Czekaj, basmy.
Gdzie jest to nikt nie
Zapraszamy!
Bartek!
Tak!
Wariaci w środku, co?
Gdzie są rybki?
O.
O.
I tak powstał straszny film!
Masakra na śledzi.
Chodzimy, chodzimy!
Dawać!
Ho,
Ale ale pięknie.
Ale czad!
Nie chlap, nie chlap, spokojnie wejdź, spokojnie.
Okrzyk morsów!
Daj, nie chlap.
Nie chlap, spokojnie!
Nie chlap.
Ale czad!
No, spokojnie.
Tak bywało.
Wdech, wyluzuj.
Dwa.
Wyluzuj. Nie chlap!
Kotek, to wszyscy zrób zdjęcie.
Nie chlap!
Niech się obrócą!
Daj ręce razem. Razem. Wdech, wydech.
Jakaś kurwa rada?
Dobra,
Spokojnie, tyle dasz radę.
A kto jeszcze?
ile dasz rady i wyjdź.
Nic nie na siłę.
Ile dasz rady i wychodź.
Kotek, wal zdjęcie!
Co?
Jest nasz sporo.
Jedenasty w tej chwili chodzi, jest drużyna.
Dawać jeszcze dwóch! O, buty?
Mimi, nie, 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 lepiej nie.
Razem pachy.
Zbychu, uśmiechaj się, tam będzie...
Dawaj, dawaj! Do kamery uśmiech!
I prześlij fotkę w kamerę.
Tam macie jeszcze kamerę, tam się uśmiechajcie.
Mogę już wyjść?
Może.
Tak!
Tak, tak, tak.
To ma dosyć, niech wychodzi. Nie przesadzać.
Tak, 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 bo to bez...
To ma dosyć, niech wychodzi, nie za długo.
Kotek, zaraz będą dwie minuty.
Nie za długo.
Dwie minuty? Dobra. Kochanie, do trzech tylko i powiedz.
No na pewno nie.
Nie będę wspinał.
Razem mówi, że się...
Ale czad.
Ale paranoja. Dzisiaj jest zimniej.
Zbychu, nic nie mówiłeś, że wziąłeś ze sobą no.
Nie za długo, za pierwszym razem.
Nie za długo za pierwszym razem.
Nie za długo, nie przesadzać.
Czas jaki?
Minut, dwie minuty równo.
Ile?
Równo dwie minuty.
Lepiej wyjść, nie przesadzaj. Nie ma co na siłę.
Weź
Jak
O, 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 gdzie jest mój ręcznik?
wyłaź, bo zamarzniesz.
Nie, nie zamarznę, ale trzy maksymalnie.
Pachy chowaj, pachy chowaj.
Pachy łącz, łącz pachy. Ciepło. Węzły chłonne, żebyś nie dostał zapalenia węzłów chłonnych.
Tam możesz najszybciej ci, wiesz, do, wejść do węzłów, nie?
Ile jest?
Tak?
Ja tak kurczę kameruję, zdjęcia robię.
Siły wchodzisz drugi raz?
dwa trzydzieści.
No, pół minuty max.
Ale fajną masz granicę, taką czerwoność. Tak masz białe i nagle czerwone.
Ajajajajajajaj, chcesz lód?
Ale wiesz, to jednak jest super rzecz, że w rękawiczkach nie
Kotek czas?
Jeszcze
zanurzasz dłoni.
Same nogi, wiesz, spokojnie.
dziesięć sekund.
Ale już
Dziesięć?
Dużo
jest ciężko drugi raz.
Dziesięć.
le dużo dłużej możesz.
Ciężko?
Kotek wyłazi?
Ja, ja specjalnie je kupiłem, no.
Co nie?
No do trzech.
A ty kupiłeś takie specjalne
Super.
Maja, pływaj, pływaj!
jakieś?
A czy one są, powiem ci, od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni.
Mniej więcej. Koniec?
To nie są na zimę.
Ja zwykły wylazłem.
Ja trochę później wszedłem.
Ale dużo lepiej niż w tamtym tygodniu, bo mnie marzły palce. Znaczy opuszki, wiesz?
Jezu, mi rękę tak się.
Teraz luz.
Dobra.
Nie czuję.
Pisiorka.
Dobra!
Stawa stopy.
Dobra, zdjęcie, zdjęcie! Zdjęcie!
Już moment. Jest.
Ciągnę jeszcze
Tro!
Jest.
Myślałem, że będzie gorzej.
Takie przybliżenie.
Nie, spoko.
Tak ja chcę.
Nie jest tak tragicznie, spoko. Lepiej się wchodzi, jak były wiatry w grudniu, to przejebane było.
No.
Często wchodzicie?
No, jakoś tak jest, jest bardzo dobra aura, nie?
Tak.
Uśmiech numer dziesięć.
Teraz to już się tylko mogę śmiać.
Powiem wam, że jak człowiek troszkę przymarznie na zewnątrz, to potem drugie wejście jest takie mniej
No to można jeszcze raz się zanurzyć?
Na chwilę może.
To
To nie ma co przesadzać, bo stopy później będziesz miał przesrane.
Wiesz, jedno wejście już jest.
Wiesz, żebyś nie, nie ten, bo to stopy później bolą. No.
Bardzo fajnie, że dzisiaj nie ma kurde gapiów.
No.
Wielu. Tak jak w tamtym tygodniu, bo ja w tamtym tygodniu myślałem, że jest jakiś morsa robił.
Proszę bardzo. Jest.
No, za dużo.
Ale to tym razem jest całkowicie lepiej.
Tak?
Tym razem się chodzi bez bólu w ogóle.
Jak w następnym, w następnym tygodniu, kurde, w następnym tygodniu jak nie będę miał baterii, to
Ale
Weźmy trzy minuty.
Tak, to już zaczyna tak przymarzać człowiek.
No. Trzy, trzy minuty to już, wiesz, stopy ja czuję już takie, wiesz. No, ja też. No, takie przymrożone.
Ale wchodziłeś w rękawiczkę?
Ja nie. A ja mówię o palcach u nóg, wiesz?
Nimi nie wchodź do wody. Jesteśmy mole książkowe. Ale też część tamtych osób, co w tamtym tygodniu pierwszy raz chodziło, to dzisiaj nie ma, nie?
Nie, to ściągaj.
Nie.
Taki gościu był
Ale taki wysoki, no.
Żeby oni nie przyszli na czternastą, wiesz, na przykład.
A to będą mieli przerwę. A właśnie, jak w przyszłym tygodniu?
No tak samo chyba, nie?
Ja mam na drugą zmianę.
No trzynasta, tak samo.
Pasuje.
Pan kierownik, rozumiem.
Ja nie pracuję, to spoko.
Pasuje wszystkim.
Na trzynastą.
Kiedyś ta trzynasta to się z czym innym kojarzyła, pamiętacie?
Jak jedziesz na basen, mogę cię
No, a my wszyscy jedziemy, kobieta tam
No!
Otwarcie monopolowy.
nie.
Tak jest.
O.
Skojarzenia dobre, nie?
Aha.
Nie jest tak
Też tak. Chciałem szybciej, ale już nie zdążę.
Ja w lipcu wejdę.
Nie no, sam we dwóch dzisiaj stoimy. Ja idę.
A ja.
Ja, nic nie czuję.
A. Ja to pierwsze co to skarpety, potem mogę stać, ale kurde.
Tak, no w palce nóg jest bardzo zimno.
No. Pierwsze co robię, ubieram skarpety, buty
No wrażliwe są, o.
No, tu, tak.
i dalej bez ludzi.
Jak skarpety i buty, to może na golasa.
Ubieraj skarpety. Czemu nie stajesz na ręczniku?
Bo nie było miejsca, kolego.
Co, chcesz mój? Wstawaj, masz.
Chcesz mój?
Masz szlafrok coś. Już mam, dzięki.